Ostatnie dni to szkolenie we Wrocławiu, trenerzy Olimpik Wrocław i W K S Śląsk Wrocław. Piłka nożna, rewelacyjne potencjały wśród młodych trenerów. Szczerze gratuluję Związkowi y, Okręgowemu i Polskiemu, że macie dostęp do fantastycznych ludzi, którzy chcą się uczyć, którzy chcą się doświadczać, którzy patrzą szerzej, no bo wszystko chodzi o rozwój. Kto się nie rozwija, straci swoje miejsce, straci swoje stanowisko, straci swoją firmę. Konkurencyjność jest bardzo duża, więc nieustannie należy szukać wartości wiedzy, często z innych dyscyplin, żeby odkryć przestrzenie, które po prostu były wcześniej niewidoczne. A cała sprawa to jest działanie na rzecz rozwoju młodego człowieka, który potrzebuje stałego procesu zdobywania umiejętności przez modyfikację środowiska, które trener, świadomy trener doskonale może zapewnić. Dzięki.